Ładnie rozdajesz.
Tam dużo zostało w tym słoiczku?
No tak, jedna trzecia
Mm.
O, tak za pół godzinki mu dodać resztę.
gdzieś. No, pół godzinki może.
A jak będziesz wołał dziadka?
Tata!
Dziadzia.
A to co?
Nie, kuku. Kuku. Kuku.
A mama się ma schować? Gdzie się mama ma schować?
A kuku, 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 kuku.
Nie ma mamy.
Idzie, idzie. A kuku. A kuku.
A kuku? A kuku?
Królik.
Kuku.
Nie ma, szukaj mamy. Gdzie, gdzie jest mama? Szukaj mamy.
Szukaj, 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 szukaj. Jest!
Mama ja niunia.
Jest, jest, jest.
No.
Kuku, kuku, kuku. Kuku.
A kuku?
A kuku. A kuku. Rybka. A, książeczkę pokaż. Co tam jest w książeczce?
I.
Pokaż. Pokaż, co tam. A pokaż, co masz.
Pokaż babci pociąg. Gdzie jest pociąg?
Pokaż pociąg. Tak, szukaj. Szukaj pociągu. No.
Nie ma pociągu.
Nie ma.
I.
Jest! Brawo!
A zrób, a zrób dziadkowi minkę.
Zrób minkę dziadkowi.
<laughs> A zrób ładnie dziadkowi papa.
Papa.
No, a prześlij buziaczka się dziadkowi. No, ślicz. Pokażemy dziadkowi.
Kuku.
No to ty rób teraz tu kuku, a ja idę tu kuku.
No to mama tam się schowała.
A ty rób tu kuku.
Ty rób tam kuku.
Rób kuku.
A, ty królu.
Kuku. Nie ma Tomka, nie ma.
Szukaj, szukaj. Szukaj, ty królu.
Nie ma Tomusia. Gdzie Tomuś jest?
A kto tutaj przyszedł?
A gdzie piesek jest? Jest piesek.
A kto jest? Chodzi jak piesek?
A jak robi piesek? Ho, ho, tak.
A jest król.
Idzie, idzie, idzie.
Jest król. Uważaj na główkę.
Uwaga na głowę. Uwaga na głowę.
Uważaj na główkę, rybka.
Króliczek tam nie, nie, nie.
Wychodzimy.
Chodź do taty tutaj. No dzidzi zostawiło, no.
No mama mówiła, że zostanie.